Rozdział dziewiętnasty. Miłość przechodzi wszelką miarę. Miłość nie rachuje się z sobą, nie uważa na stan umiłowanej istoty, nie mierzy oddzielającej ją różnicy, lecz myśli tylko, jakby się jej oddać całkowicie i łamie wszystkie zapory, stojące na zawadzie do tego połączenia. Tak piszą powieściopisarze i z tym większym zajęciem bywają czytani, im większa jest nierówność stanu w ich bohaterach, gdyż to dowodzi gorętszej między nimi miłości. Z jakim więc zajęciem świat cały słuchać by powinien opowiadania o tej wielkiej miłości Stworzyciela, który zapełniając całą przepaść dzielącą go od stworzenia, nie tylko podniósł nas do stanu nadprzyrodzonego, ale uczynił nadto uczestnikami swej natury boskiej. To niewymowne dobrodziejstwo mało przez kogo jest pojmowane, jakkolwiek przechodzi ono nieskończenie wszelkie możliwe dary. Gdyby Bóg wszystkich nas obsypał niezmierzonymi bogactwami ziemskimi i wszystkich na tronach posadził i wszelkiej rozkoszy używać dozwolił i nigdy żadnej chmurki przeciwności przez całe życie nie dopuścił, ale rajskiego szczęścia już tu na ziemi wszystkim użyczył i gdyby nawet w tym stanie szczęśliwości na wieki wieków nas zostawił, niczym to by było, jeżeli by nas nie podniósł do stanu nadprzyrodzonego. Nie mielibyśmy wszakże do tej łaski najmniejszego prawa, ani z natury płynącego uzdolnienia i tylko z przeobfitej dobroci boskiej zostaliśmy do tego stanu przypuszczeni.